Witam serdecznie, moi drodzy. Zbliża się 69 tysięcy subskrypcji na kanale AutoCentrum.pl. Jak oglądacie moje filmy, to wiecie dobrze, że jest to okrągła liczba. W związku z tym przygotowaliśmy dla Was film Wasze Auta 2. Film, w którym nie tylko oglądacie mnie i samochody, które testuję, ale też oglądacie siebie i auta, które zostały kupione po obejrzeniu moich filmów. W tej edycji tych samochodów będzie dwukrotnie praktycznie więcej, ponad dwukrotnie więcej niż w poprzednim filmie Wasze Auta, który nagrywałem w kwietniu. Więc dziękuję za to, że byliście tacy odważni i przysłaliście tak wiele zdjęć, ale też dziękuję za bardzo ciepłe słowa, które przeczytałem i przeczytaliśmy wszyscy w tych mailach. Były tam gorące, serdeczne pozdrowienia dla mnie, dla Wioli, dla całej redakcji, więc z powodu oszczędności czasu postaram się pokazać tylko z nielicznymi wyjątkami wybrane maile w pełnym formacie, a pozostałe samochody zaprezentuję tylko kilkoma zdaniami i od razu mówię, że dziękuję za wszystkie ciepłe słowa i od razu oddaję z powrotem tą dobrą energię, więc przejdźmy do samochodów. Kolejna innowacja w tej edycji filmu jest taka, że posortowałem to nie chronologicznie, kto pierwszy, ten lepszy, tylko alfabetycznie, a więc zaczniemy od Audi. Szymon i Audi A4. Chcę przedstawić moją Audi A4 B8 S-Line kupioną w marcu tego roku. Inspiracją był filmik, a właściwie test samochodu Audi A6 Avant 3.0 TDI. Jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Ma bardzo niskie spalanie. Ewa, Audi A6. Używane. Wysyłam zdjęcie naszego Audi A6. Zdecydowaliśmy się na to auto po obejrzeniu kilku Waszych filmów na YouTube. Mój mąż jest Ci bardzo wdzięczny, bo dopiero po obejrzeniu Twojego dzieła zgodziłem się na to auto i nie żałuję. Kuba i Audi A8. W załączniku przesyłam zdjęcie niedawno zakupionego A8. Zakup jak najbardziej udany. Dziękujemy za rzetelne testy samochodów wykonywane z pasją do motoryzacji. PS. Wady, które wymieniłeś w filmiku z Audi A8, są troszeczkę na wyrost. Paweł, BMW 528i. W załączniku kilka fotek nabytku, które sfinalizowałem także pod wpływem Twojego testu na kanale YouTube. Mój nabytek z sierpnia 2014 to ciemnografitowa BMW 528i M pakiet. Paweł z rodzinką i cytrynką Citroen C3. To akurat zakup, który był efektem oglądania autocentrum.pl, a nie moich filmów wideo. Chciałbym pokazać uśmiechniętego Citroena C3, którego jako nowego kupiliśmy w 2012 roku. Weszliśmy na autocentrum.pl, porównaliśmy opinię i w połączeniu z najlepszą ofertą wygrał właśnie wspomniany C3. Autko ma już prawie 2,5 roku i spisuje się świetnie. Zachar robi świetne testy, bez wielkiej miłości do aut z grupy VAG i hejtu na to wszystko inne, jak niestety większość znanych pism motoryzacyjnych. Kolejny mail od Kuby, Citroen C4 Cactus.
Przesyłam mój amatorski filmik o Citroenie C4 Cactus kupiony po emisji odcinka na autocentrum.pl. Ze względu na wygląd i niskie spalanie inni kierowcy przyglądają się, co to za samochód. Mateusz, Citroen C4 Coupé używane. Kupiłem po obejrzeniu testu używanego C4 Coupé na kanale Zachar Off. Po części tym filmem się sugerowałem, więc wyeliminowałem podczas poszukiwań najistotniejszą wadę w tamtym samochodzie, czyli niejadącego diesla. Krystian, Citroen C4 Picasso tym razem. Zachar, wybierz najlepsze zdjęcie mojej cytrynki. No, moim zdaniem wszystkie były ładne, więc na szybko wszystkie je widzicie. Bartek, Citroen C5. Przekonałeś mnie, że jest to jedno z najbardziej komfortowych aut w Twojej klasie. Co tydzień pokonuje długie trasy, więc samochód sprawdza się wyśmienicie. Z zawieszeniem Hydractive coś pięknego. Dzięki za każdy Wasz film, naprawdę robicie kawał dobrej roboty. Michał z DS trójką. Tu akurat bazował podczas zakupu nie na filmie wideo, tylko na danych z portalu autocentrum.pl. Piszę, żeby się pochwalić, że wybrałem Citroena DS3, właściwie teraz to już DS3, 1.6 TPH. Szkoda, że nie było testu tego auta, bazowałem na opiniach użytkowników Autocentrum, jeździ się super. Wojtek, Dacia Logan MCV. Jestem bardzo zadowolony z zakupu, jak najbardziej jest to auto solidne, oszczędne. Wydaje mi się, że w kolorze Black Pearl prezentuje się jeszcze lepiej i na dodatek w wersji kombi. Rafał i Fiat 500X. Samochód odebrany, tak jak wspomniałem wcześniej, dzięki prezentacji modelu na Twoim kanale zainteresowaliśmy się tym samochodem, a odrzuciliśmy Mokkę, Vitarę, CX-3 i S-Crossa. Samochód wygrał stosunkiem ceny do wyposażenia i dobrych właściwości jezdnych, jak i wyciszenia. Maciej, Honda Civic. Po obejrzeniu Waszego filmu z Hondą Civic postanowiłem ją kupić. Okazja przyszła sama, ponieważ akurat była wyprzedaż rocznika. Łukasz, znów Honda Civic. Już wcześniej po głowie chodziło mi Honda Civic 9, bardzo podoba mi się stylistyka przysłowiowego UFO, jednak przed zakupem było jeszcze parę innych opcji do rozważenia. Ostatecznie w czerwcu 2014 decyzja padła właśnie na ten model dzięki Twojemu testowi. Chciałbym bardzo podziękować za ten film, który pomógł mi w podjęciu dobrego wyboru. Teraz prawie po roku od zakupu jestem bardzo zadowolony z tego samochodu i nie zamieniłbym go na żaden inny. Marek, Honda Civic Tourer. Kolejna Honda Civic. Przesyłam zdjęcie mojej Hondy Civic Tourer 2015 facelifting. Kiedyś pod jednym z filmów zapytałem o Twój typ pomiędzy Civiciem, Corollą i SX4. Wskazałeś Hondę, która dla mnie w tym porównaniu zdobyła w ten sposób kolejnego plusa. Misiek PV i Honda CR-V. Zachar, po Twoim i tylko po Twoim artykule kupiłem Hondę 1.6 diesel z napędem na przednią oś. Samochód jest w 99% zgodny z Twoim testem. Świetny silnik, dobre zawieszenie, bezawaryjny. Przejechałem jakieś 60 tysięcy kilometrów. Dzięki za test.
Łukasz, Hyundai i30. To akurat kupione na bazie informacji w portalu. Chciałbym Cię poinformować, że chociaż oglądam każdy Twój test, to zdecydowałem się na auto, którego nie testowałeś. Kupiliśmy dziś z żoną nowego Hyundai i30 w kombi z silnikiem benzynowym 1.6 GDI 135 koni, ale akurat artykuł Łukasza na autocentrum.pl nam również bardzo pomógł. Michał i Kia Carens. Autko kupione po lekturze Autocentrum. Krótki komentarz do zdjęcia. Tomek i Kia Sorento. Tomka akurat znacie z testu używanego Malibu na kanale Zachar Off. Doradzałem mu później w zakupie kolejnego samochodu. No i właśnie padło na Kia Sorento, a po odbiorze auta dostałem taki oto komentarz. Okazało się, że po Twoim teście Kia poprawiła jeden detal, to znaczy obszycie boczków siedzeń i już nie jest ze skóry, ale z materiału. W ten sposób wada, na którą zwróciłeś uwagę w czasie testów, została wyeliminowana. Gratuluję. Może trochę naginam rzeczywistość, ale tak sobie myślę, że trochę ją kreujesz. Zobaczcie zresztą film, który Tomek nagrał właśnie, aby potwierdzić zmianę w Kia Sorento.
Cześć Zachar, wysyłam Ci najbardziej nieprofesjonalny filmik pewnie jaki kiedykolwiek widziałeś, ale krótko pokazuję, o co chodzi. Na Twoim teście trzeszczało, a na moim teście już nie trzeszczy, choćby nie wiem jak się starał, bo tu zamiast skórki materiał wstawili. Miłego, pozdrawiam, cześć.
Dominik Mazda 6, nasza Mazda 6, oto komentarz i oto samochód. Marcin Mazda 6 i kolejny krótki komentarz. Przysyłam zdjęcie, jak prosiłeś, Mazda 6 2,5 litra. Paweł Mercedes klasa E, zdjęcia przed odbiorem i po. Krzysztof Mini Cooper 5D, 26 kwietnia odebrałem z salonu Mini Coopera 5D, zdjęcie z salonu w Krakowie przed odbiorem. Na razie jestem bardzo zadowolony i bardzo mi się podobał Twój test. Tomek i Mitsubishi ASX. ASX Intense Plus odebrany z salonu w piątek, 13 listopada. Wielkie dzięki za ciekawe testy samochodów, a przede wszystkim za test ASX-a. Paweł i znów Mitsubishi ASX. Obejrzenie Twojego testu Mitsubishi ASX w wersji Invite Navi tylko utwierdziło mnie w zakupie tego samochodu. Tym szczęśliwym dniem był 22 wrzesień, kupiony właśnie w wersji Invite Navi. Przyciemnione szyby zostały wręczone od dealera. Autko jest fantastyczne, spełnia moje oczekiwania, najbardziej zaskakuje mnie spalanie. Krystian i Nissan Qashqai. Obejrzenie testu samochodu Nissan Qashqai numer 93, numer testu, <laughs> utwierdziło mnie w przekonaniu, że będzie to bardzo dobry wybór. Użytkuję go już ponad rok i nie żałuję podjętej decyzji. Dzięki za świetne testy samochodów, naprawdę profesjonalne podejście do tematu. Grzegorz i jeszcze jeden Nissan Qashqai. Wreszcie miałem chwilę czasu i zrobiłem kilka fotek Qashqai'a. Widzicie te fotki na ekranie. Magdalena i Renault Captur. Krótki komentarz. Super auto, super test. Jarek i Seat Ibiza. Ja po obejrzeniu testu utwierdziłem się w przekonaniu, że chcę ponownie Seata Ibiza i tak zakupiłem w czerwcu piękną czerwoną FR1.2 TSI. Adam, Seat Leon.
Kilka tygodni temu kupiłem Seata Leona 5F 1.8 TSI FR, głównie za sprawą Twoich filmów, a zwłaszcza momentów nakręcanych z dźwiękiem silnika. Jeśli pamiętasz, wysłałem nawet do Ciebie pytania e-mailem odnośnie tego Seata. Za odpowiedzi serdecznie dziękuję. Jak widać na zdjęciu, Seat jest jeszcze na placu u dealera, cały w foliach, czeka na ostatnie formalności i rejestrację. Adamie, mam nadzieję, że już odebrałeś ten samochód i już cieszy się z jazdy. Kolejne auto Artur i znów Seat Leon, tym razem używany. Przesyłam kilka zdjęć pierwszego samochodu 20-latka, jak dla mnie idealny, całkowicie kupiony za własne. Pozdrawiam z Poznania, ja również pozdrawiam. Łukasz i Seat Leon Cupra 280 ST. Bardzo dziękuję za testy hot hatchy, bardzo mi pomogło porównanie tych testów. Wybrałem jak dla mnie najlepszego, czyli Seat Leona Cupra 280 ST. Jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Sebastian i kolejny Seat, i kolejny Leon FR. Tym razem Twój test miał wpływ na to, jak samochód w końcu wybrałem prywatnie, nim jeszcze odbyłem wizytę w salonie. Zawsze miło się ogląda, trzymaj tak dalej. Witek, kolejny Seat Leon ST tym razem. Leon był od początku jedną z rozpatrywanych opcji, ale po obejrzeniu Twoich testów stał się faworytem. Niedawno odebraliśmy Leona ST w szałowym kolorze Allor Blue. Świetne testy fantastycznego auta. I tu ciekawy PS. Skoro oboje jesteśmy po informatyce AGH, skoro oboje jesteśmy ponadprzeciętnego wzrostu, oddychamy krakowskim smogiem, to jeśli Ty mówisz, że mógłbyś takie auto mieć, no to i mi też musi pasować. <laughs> Dziękuję za zaufanie. I Marek, Seat Leon ST, kolejny, 125-konny, 1.4, plusy. Marek wymienia plusy i minusy tego samochodu. Plusy: wygląd, silnik, ustawienie EcoSport, światła LED, nie ma nic lepszego niż światła LED, cisza w środku. Minusy, a nie, jeszcze jeden plus. Żona uważa, że da się nim jeździć, choć wcześniej uważała, że A3 z 96 roku jest za duża i nie da się tym jeździć. Minusy. Nie mieści się płyta gipsowa przecięta na pół. I drugi minus. Żonie tak się spodobało, że musiałem jeździć Fordem Ka. Dzięki serdeczne za pomoc w znalezieniu auta. Tomek i Skoda Fabia. Zamówiłem Skodę Fabię dokładnie oglądając testy Fabii oraz Polo. Między innymi dzięki Twoim testom wybrałem Fabię. Bardzo się cieszę, że tak rzetelnie i szczegółowo robisz te testy. Jak odbiorę z początkiem grudnia auto, to prześlę zdjęcia. No cóż, nagrywamy pod koniec listopada, w związku z tym to zdjęcie być może załapie się na następną edycję filmu Wasze Auta, Wasze Auta 3, który już teraz zapowiadam. Mariusz i Skoda Fabia, kolejna. Po obejrzeniu Twojego testu nowej Skody Fabii 3 od razu pobiegłem do salonu i ją zamówiłem. Po 3 miesiącach przyszła moja Skoda na salon, mogłem ją odebrać. Zamówiłem wersję Ambition 1.2 TSI, 90 koni, jestem mega zadowolony, szczególnie że mając 186 cm wzrostu, mieszczę się bez problemu i mam duży komfort jazdy. Test dwumetrowca pomógł mi bardzo w wyborze auta. Michał i używane Fabia i Corsa, dwa samochody.
Przesyłam zdjęcia moich dwóch samochodów, które nabyłem po zapoznaniu się z materiałami na Waszym portalu. Ze Skodą nie zdążyłem do pierwszej edycji, do zobaczenia. Kupiłem to auto po zapoznaniu się z materiałami na YouTubie z lipca 2014 roku. W zakupie drugiego auta, Opla Corsy C, pomógł mi materiał dotyczący auta używanego z kanału Zachar Off z sierpnia 2014. Serdecznie pozdrowienie dla całego zespołu. Wykonujecie świetną pracę. Jak dla mnie jesteście najlepszym portalem motoryzacyjnym w polskim internecie. Pozdrowienia z Bydgoszczy, pozdrowienia z Krakowa. Tomek i Skoda Fabia. Pod koniec zeszłego roku umarł na pompę common railową mój Focus, więc szukałem auta. Warunki były proste, żona stwierdziła, że manualem jeździć nie będzie, więc musi być automat. Warto, żeby miał spory bagażnik, bo nasz syn ma coraz więcej bagażu, no i musi być niebieski, tak jak nasza Foka. Rozważaliśmy nówki Clio, Dacia, Peugeota 301, ale nagle pojawiła się nowa Fabia Kombi. Styczeń 2015, szybki research, wielki bagażnik w swojej klasie, DSG, jazda próbna plus Twój filmik jako utwierdzenie, że auto dobry wybór i Fabia została zamówiona. Podobno pierwsza Fabia Kombi we Wrocławiu. Przemek, Octavia 3 1.4 i chwilę później lekki niedosyt Passat B8 1.8 TSI DSG. Teraz z perspektywy czasu, czyli Przemek kupił dwa samochody na bazie moich testów. Teraz z perspektywy czasu uważam, że Octavia trójka to naprawdę dobry samochód. B8 jestem szczerze mówiąc trochę rozczarowany, piszę o swoich odczuciach, nie ma to absolutnie nic wspólnego z Twoimi testami. Dzisiaj raczej nie wybrałbym Passata, raczej kupowałbym coś w kierunku Mazdy 6 czy Hondy CR-V w wersji z automatem z 8 biegami. Dzięki, że jesteś. Dziękuję, Przemku. Mateusz, Subaru Impreza. Używany. Podsyłam foty mojej świnki. Tak fani Subaru nazywają pieszczotliwie swoje niunie. Auto ma już parę ładnych lat, bo to egzemplarz 98 roku, nie ma turbo, ale ma genialny silnik w układzie boxer, perfekcyjny układ napędowy i genialne zawieszenie. Dlaczego zdecydowałem się na kupno Subaru? Po części z miłości do marki, po części dlatego, że życie jest zbyt krótkie, żeby jeździć dieslem, ale utwierdziło mnie w przekonaniu i rozwiało wątpliwości właśnie obejrzenie testów o Subaru. Uogólniam, gdyż dla mnie Subaru to jedna wielka rodzina, rozwialiście mi wątpliwości w rodzaju, czy ja na pewno tego chcę. To był świetny wybór dzięki Wam, bo gdybyście pewnych kwestii nie rozwiali, to kto wie, mam dokładnie to, czego chciałem. Daniel i Suzuki S-Cross. Odebraliśmy nasz Suzuki w marcu, auto wygrało z innymi konkurentami typu crossover dzięki napędowi 4x4, automatycznej dwustrefowej klimie, sporemu wnętrzu w stosunku do wymiarów zewnętrznych, wolnossącemu silnikowi, a to wszystko w cenie 71 tysięcy. PS, czekamy na śnieg. Konrad i Toyota RAV4. Zgodnie z komentarzem na Facebooku i Twoją prośbą przesyłam kilka fotek swojej Rawki. Rafał Volvo V40. Przesyłam kilka zdjęć modelu, którego 2 miesiące temu stałem się szczęśliwym posiadaczem. Auto kupione w salonie, choć marka Volvo jego sprzedaż może pełnię zasług przypisać, jak dziś mniemam, nie sobie, ale właśnie Twym filmikom na YouTubie.
Wcześniej tego modelu nawet nie brałem pod uwagę, jednak po wielokrotnym od przysłowiowej deski do deski ich obejrzeniu postanowiłem wybrać się do salonu i bliżej przyjrzeć się tej skądinąd niebanalnej propozycji. Nie pozostaje mi zatem nic innego, drogi Zacharze, jak podziękować. Cieszę się bardzo, że mogłem pomóc i doradzić. Radza i Volvo XC90. Długo szukałem auta, które pomieści trzy foteliki z tyłu i będzie ładnie wyglądać. Po śledzeniu Twoich testów, jak i testowaniu swoim, zacząłem się wahać pomiędzy Audi Q7, Renault Espace, a Volvo XC90. Wybór padł na Volvo, ponieważ po środku można zrobić siedzisko dla dzieciaka, a po boku zamontować dwa foteliki na Isofixach. Audi odpadło, ponieważ jest nijaki z zewnątrz według mnie, choć ma dużo miejsca w środku, ale no niski, głośny, kiepsko spasowany. Dzięki za dobry program motoryzacyjny i pozdrawiam. I teraz Max i Volvo XC90. Z Maxem i jego rodziną poznałem się dosłownie parę tygodni temu u dentysty w Warszawie, gdzie dowiedziałem się o tym, że kupili na bazie moich testów ten samochód. Wtedy poprosiłem też o zdjęcia i zdążył Max dosłownie wczoraj wieczorem przesłał zdjęcia swojego Volvo XC90. Po obejrzeniu serii testów Volvo XC90 na Autocentrum zdecydowaliśmy się na zakup właśnie tego samochodu. Czas oczekiwania wyniósł prawie 4 miesiące, ale było warto. Auto jest nietuzinkowe i samo rzuca się w oczy. Porównanie z X5 uświadomiło, że nie warto było wydawać więcej pieniędzy na BMW. Poza tym auto jest wygodne i zaskakująco oszczędne jak na tak duże auto. Rodzina Kwolczaków, Volkswagen Golf. Gratuluję świetnego programu. Od ponad roku śledzę Twoje testy. Z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, że są najlepsze w sieci. Wszystko to dzięki dużej ilości szczegółów, wartościowych uwag. Praktycznie można kupować samochód bez odwiedzania salonu. Jest to o tyle ważne, że nie w każdym mieście mamy dostęp do pełnej oferty marek i salonów dealerskich. Świetna robota, Zachar, i proszę nie zwalniaj tempa. Powiedz to mojej żonie. Ale do rzeczy. W kwietniu kupiliśmy Volkswagena Golfa Highline 1.4 TDI z DSG. Całe swoje motoryzacyjne życie jeździłem autami japońskimi, ale to właśnie po Twoim teście zmieniłem ten trend. Golf 7 był chyba pierwszym testem utrzymanym w tej formule, co obecnie wpłynął na naszą decyzję. Co tu dużo pisać, uświadomiłeś nam, jak pod względem projektu i funkcjonalności Golf odjechał konkurencji. Zakupu nie żałujemy, a dzięki Twoim testom co najmniej dwóch moich znajomych zostało właścicielami Skody Superb i Mazdy CX-3. No szkoda, że nie przysłali zdjęć, ale dzięki za przekazanie takiej cennej informacji. Marcin, Volkswagen Golf GTI. Marcina akurat znacie z testu używanej Insignii na Zacharow i zaczyna maila od ciągu dalszego tamtego testu. Insignia sprzedała się w 15 minut, dosłownie. W 15 minut po publikacji ogłoszenia zadzwonił człowiek, który oglądał filmik na YouTubie i kupił nawet bez sprawdzania w ASO. Za ten filmik należą Ci się ponowne podziękowanie, zrobił reklamę autu rewelacyjną. W załączniku fotka Volkswagena Golfa GTI 7 kupionego po obejrzeniu filmu GTI kontra R.
Już w filmie z testu używanej Insignii zapowiadałem, że będzie inne auto i oto ono, plus 10 koni, minus 400 kg, DSG i permanentny banan na twarzy przy wyprzedzaniu. Radek i Volkswagen Jetta to akurat auto używane i kupione na bazie informacji w autocentrum.pl, nie na bazie filmów. Dzięki informacjom z Twojego portalu w maju tego roku zakupiłem Jetta 1.9 TDI, 2006 rocznik. Na Twojej stronie znalazłem wiele niezbędnych informacji do zakupu tego auta, takie jak spalanie, ogólne wrażenie z jazdy, charakterystyczne usterki oraz podstawowe dane autka. Wysyłam Ci fotkę, mimo że to jest samochód używany, nie kupiony z salonu, ale też przyczyniłeś się do jego zakupu. Dziękuję. I Skorek TV. Volkswagen Passat B8. Mój tata zdecydował się na Passata B8 1.8 TSI po obejrzeniu Waszego filmu. I kolejny Volkswagen Passat B8 Tomka. Za pośrednictwem Pana wideotestów odwiódł mnie Pan od kupna Forda Mondeo i powiem szczerze, bardzo się z tego cieszę. Obejrzałem każdy Wasz test, z niecierpliwością czekam na kolejny, ba, każdy dzień zaczynam od sprawdzenia Waszego portalu, czy nie dodano nowego materiału. Tak sądzę, że jesteście najlepszym programem motoryzacyjnym w Polsce. Wasza ciężka praca naprawdę ma sens i tylko żeby nie brakło Wam zapału. Bo po pierwsze sprawiacie tym wielką przyjemność, a nie tylko w wymiarze biernym, z przyjemnością się ogląda, ale również w tym czynnym wymiarze odpowiedzialnym za realne decyzje. Mateusz i Volkswagen Polo 1.2 TSI. Komentarza brak, jest tylko zdjęcie. Przemek, Volkswagen Polo. 2 tygodnie temu kupiłem Polo w Poznaniu na Krańcowej. Było to auto dla klientów serwisu z przebiegiem 4600 km w dobrej cenie i 6 miesiącami użytkowania. Maciej, Volkswagen Sharan. My po obejrzeniu testu Seata Alhambry zdecydowaliśmy się na zakup Volkswagena Sharana. Także poszło odłamkowym. Diesel 140 koni w wersji bez elektrycznych drzwi, 5-miejscowa, dzięki czemu przestrzeń bagażowa jest tak duża, że można by jeździć rowerkiem. Zresztą dzieci robią nawet plac zabaw z tyłu. Skrzynia ręczna, spalanie mieszane 6.4, autostrada 7.4, spokojnie w trasie 5.3, co przy baku 70-litrowym daje potężny zasięg. Dzięki za testy. Filip, Volkswagen Touareg. Przysyłam zdjęcie mojego samochodu. Zasługa jeszcze Twojego pierwszego filmiku o Touaregu. 3 zalety i 3 wady tego, że wspomniałeś, że brałbyś pod uwagę zakup takiego auta. Rodzina Zalewskich i Volkswagen Touran. Od kiedy prezentuje Pan na swoim kanale wyśmienite i przemyślane testy samochodów, stał się Pan prawdziwym członkiem naszej rodziny. Jak na taką dużą rodzinę przystało, naszego nowego samochodu poszukiwaliśmy również na kanale Autocentrum. Padło na Tourana jako na solidny i niezawodny pojazd. Dziękuję za dotychczasową Pana pracę i życzymy wielu sił na przyszłość. Klaudiusz, Volkswagen Up. Moi rodzice w tym roku chcieli kupić małe autko, postanowiłem pokazać im parę Pana testów. Spodobała im się Skoda Citigo, lecz było parę minusów, takich jak nieunosząca się razem z klapą bagażnika półeczka, czy też brak światełka w załączniku. Ale po zweryfikowaniu jej bliźniaków okazało się, że Up ma te wszystkie praktyczne gadżety, dlatego zdecydowali się właśnie na Upa. Jest z nami od 15 lipca, od tego czasu oglądamy wszystkie Pana testy, które pokazują samochód od A do Z. Podsumowując, moi rodzice kupili Upa po obejrzeniu Pana testu Skody Citigo. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie wiadomości, wszystkie zdjęcia i wszystkie ciepłe słowa. Czytając Wasze maile, dochodzę do wniosku, że to, co robię, ma sens I nasze testy są Wam potrzebne. Dzięki jeszcze raz i niech moc będzie z Wami.